Powiedzieć, czy w tamtym czasie, w dwa tysiące siedemnastym roku, często odbywał pan spotkania jako lider jednego z ugrupowań, które wchodziło w skład prawicy, tak zwanych spotkań koalicyjnych z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim? To były jakieś regularne spotkania, gdzie państwo omawialiście bieżącą sytuację polityczną, decyzje, które podejmujecie, ustalali kierunki działań?
Wie pan, byliśmy wszyscy bardzo zapracowani. Znaczy, to był urząd ciężkiej pracy, trzeba przyznać.
Wiemy, wiemy, widzimy.
Więc jeżeli była taka konieczność, takie spotkania oczywiście były.
A proszę powiedzieć, czy przypomina pan sobie, czy kiedykolwiek temat zakupu tego typu oprogramowania był poruszany na spotkaniach stricte partyjno-politycznych, nie w resorcie sprawiedliwości, nie w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, tylko na jakimś szerszym spotkaniu? Dlatego pytam o to, dlatego że też Jarosław Kaczyński o tym mówił, że on słyszał, on był pytany o to, on był niejako, no trochę tak powiedział, konsultowany.
Wykluczam to, wykluczam to.
Co prawda nie przypisywał sobie takiej roli jak pan, inicjatora zakupu tego oprogramowania, ale też mówił o tym, że, że, że słyszał o tym. Czyli wyklucza pan, nie było takiej sytuacji.
Całkowicie wykluczam, żeby na spotkaniu partyjnym były podejmowane tematy stricte państwowe związane zwłaszcza z taką materią. To jest niemożliwe.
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 Dziękuję.
Bardzo dziękuję.